No i hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pierwszy odcinek z Rusznikarzysty, tak. Nową serię zaczynam, mam nadzieję, że wam się spodoba. Tutaj będzie w pierwszym odcinku omówienie kar-, e, omówienie F F R-a. No, prawdopodobnie najlepszego obecnie karabinu szturmowego w grze, a na pewno najlepszego hybrydowego karabinu szturmowego. Dobra, przejdźmy do sekcji dodatków. No tutaj sobie taki skin kupiłem za pięćset yy, cod pointsów, polecam, jakby ktoś grał. Mi się bardzo podoba, no ale tłumik agencji. Tłumień dźwięku, kontrola odrzutu, prędkość pocisków, zasięg. Minimalnie jest mniejsza A D S i stabilność celowania, no ale w końcu naprawili ten tłumik, bo na chwi-, przez chwilę nie redukował odrzutu, nie dodawał prędkości pocisku, a nawet zmniejszał prędkość i tak naprawdę był no tylko po to, by tłumić. W sumie nazwa na to wskazuje. Ale my gracze, my gracze chcemy czegoś więcej. Tłumik agencji fenomenalny, należy brać go bez zastanawiania się. Lufy. Lufy tutaj potem przejdziemy, bo to jest sprawa na nieco dłuższy temat. Lasery. Odrzucamy F F R, nie potrzebuję laserów, naprawdę. Ja właściwie, no, potrzebuję lasera, ale jest parę innych dodatków lepszych. Celowniki odpuściłbym też. To samo. Lepiej mieć jeden dodatkowy slot, no tym bardziej, że podstawowy celownik F F R jeden jest dosyć fajny. Kolba. Stopka C Q B, super. Dla nieco słabszych graczy, którzy mieliby problem na przykład z szybkością F F R, chodze-, chodem, biegiem wręcz <laughs> podczas strzelania. No a dla bardziej wtajemniczonych graczy Kolba Raider. Szybkość ruchu podczas celowania, spoko A D S, no słaba strzał, słaba celność strzałów z biodra, no ale da się to przeżyć, tym bardziej, że podczas strzelania no praktycznie możemy obejść rywala wokół. Rękojeści są zbagowane, są cholernie zbagowane, nie opłaca się ich brać. Jedyne co Owika Speed, żeby zredukować odrzut, ale są lepsze dodatki, jak za chwilę zobaczycie. Amunicja, pięćdziesiąt naboi, szybkie magazynki, tylko to się liczy. Pod lufą Chwyt Bruiser, naprawi go. Celność strzału z biodra daje prędkość ruchów, no ale nic potrzebnego. My nie bierzemy przecież chwytu przedniego dla prędkości ruchu, no błagam was. Chwyt Field Agent, naprawdę fajny, fajna redukcja odrzutu w pionie, gorzej z horyzontalnym w przeciwieństwie do szybkiego chwytu S F O D, który jak dla mnie jest najlepszym wyborem, ponieważ właśnie w F F R bez odrzutu horyzontalnego naprawdę się przyjemnie nim gra.
Lufy? Zostawiłem je na koniec. Najciekawszy sektor, trzy bardzo fajne dodatki, wzmocnienia ciężka, e, zwiększająca od trzydziestu siedmiu i pół metra do siedemdziesięciu pięciu metrów aż zasięg podstawowy, lufa Ranger o sto procent zwiększająca prędkość pocisków i lufa Takedown, która zwiększa prędkość pocisków. Nieco gorzej od Rangera, ale daje nam szybkość ruchu w bok. Choć jak robiłem testy, to ta szybkość ruchu w bok wychodzi tak naprawdę, naprawdę no przeciętnie. Jeszcze chciałbym na szybko omówić time to kill. trzysta trzydzieści trzy milisekundy w głowę na podstawowym zasięgu do trzydziestu siedmiu i pół metra, czterysta sześćdziesiąt siedem w klatkę i pięćset trzydzieści trzy w ciało oraz ręce. Potem to się zwiększa do kolejno sześciuset w klatę, ciało, ręce, a do czterystu w głowę. Dobrze. Chwyt S F O D. No, całkiem, całkiem odrzut. Teraz sobie weźmy Field Agent i zobaczymy, czy zdążymy, czy będziemy musieli powtórkę robić. dwadzieścia sekund. Powinno się udać. No, pod warunkiem, że nikt nam nie przeszkodzi. No, co za zły człowiek. No i dobrze, chwyt Field Agent. Dobrze, zaliczone. No, no i mamy chwyt S F O D. Jak widzicie, odrzut jest minimalnie większy pion, no ale horyzontalny, no poprawia nam się. Z racji, iż koledzy na poprzedniej miejscówce byli dość niekoleżeńscy, zabijali mnie, no to przeszedłem się tutaj. No i zobaczymy. No tak, w powietrze, w powietrze, brawo ja, brawo. Dobrze, chwyt S F O D. Ciekawy odrzut. Teraz sobie weźmy chwyt Field Agent, by wam udowodnić to, co mówiłem na poprzedniej części. W poprzedniej, na początku odcinka, no w sumie. No i dobrze.
I zobacz, mniej więcej w tym samym miejscu zostały kulki. No i odrzut minimalnie mniejszy w pion na um, tym S F O D jest nieco większy, na Field Agent nieco mniejszy, no ale horyzontalny na plus dla S F O D. Dlatego uważam, że chwyt S F O D będzie najlepszym wyborem dla F F A R jeden. Co, wracając jeszcze co do luf, wybrałem lufę Ranger. I tak wygląda mój finalny zestawik do F F A R jeden. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Lajkujcie, subskrybujcie i przede wszystkim komentujcie. Bardzo lubię czytać Wasze komentarze. Do następnego i cześć.